Ale śmieszy cię to jeden z drugim? Naprawdę? Naprawdę dorosły facet w stroju szczura was śmieszy? Mnie śmieszy, ale nieśmieszne jest natomiast to, jak potwornie gorąco jest w tym stroju. Także widzowie, witam was bardzo serdecznie w materiale, w którym ogłaszam, że strój szczura zgodnie z umową doszedł. Strój szczura zgodnie z umową będzie używany przeze mnie przy najbliższych streamach przez 7 dni. Nie będzie to 7 dni pod rząd, bo nie jestem w stanie tego zrealizować obecnie, ale 7 dni odbębnie w stroju szczura właśnie od dzisiaj. Najbliższy stream jaki będzie, będzie to jutro we wtorek. Odbędzie się już właśnie w tym stroju, godzina prawdopodobnie 22. Także serdecznie Was zapraszam. A ja, moi drodzy, chcę też, moi drodzy, Wam tutaj co nieco podopowiadać, jeżeli chodzi o obecną sytuację, jaka istnieje tutaj tak naprawdę w Call of Duty Warzone 2. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja nie potrafię wrócić na stałe do tej gry. Mam ogromny problem ze zmuszeniem się do grania w tę gierkę. Uważam, że nie ma nic, co po prostu trzymałoby mnie w grze. Nie ma totalnie nic. Wszystko jest nudą. Nie naprawili wystarczająco na tyle tej gry, żeby ona mnie po prostu jarała. Jestem ciekaw, jak to u was wygląda. No dosłownie, dosłownie nic mnie w tej grze nie interesuje. Co więcej, właśnie zaczynają marketing dużego update'u sezonu czwartego przeładowanie. I pierwsze, czym zaczynają ten marketing to, moi drodzy, promocja nowych płatnych operatorów w grze. We współpracy z serialem The Boys bodajże, nie wiem, nie znam. Ale ja pierdzielę, jeżeli coś ma mnie przywrócić do tej gry na stałe i w niej utrzymać, to na pewno nie kolejne płatne skórki do kupienia w sklepie, który i tak już jest przeładowany, bym wręcz powiedział, zawartością. Tutaj jest tyle zajebistych pakietów, że nie potrzebujemy kolejnych. Fajnie, jakbyście po prostu zrobili tę grę na tyle ciekawą, że chcielibyśmy po prostu w nią grać, a nie reklamować ją tylko i wyłącznie skórkami do operatorów, co najważniejsze, płatnymi skórkami do operatorów. Dochodzą do mnie również głosy, że tak naprawdę, w ogóle jak to komicznie wygląda, jak nie widać mojej twarzy i tylko gadam. Wraz właśnie z tym update'em, który 12 lipca wpadnie do gry, w grze zaczną pojawiać się tak zwane nagrody codzienne za logowanie się w grze.
Nagrody te mają polegać na tym, że po prostu za wejście do gry będziecie otrzymywali nagrody. O czym to świadczy? Że nikt w tę grę nie gra. Skoro tak bardzo chcą już na siłę wymuszać na nas wejście do gry, po prostu odbiorem nagród, no to umówmy się, coś jest nie tak. Na pewno coś jest nie tak, ale myślę, że każda inteligentna osoba o tym już od dłuższego czasu wie. Także moi drodzy, ja nie wiem jak u was, ale u mnie szczególnie w momencie... W ogóle tu mam jeszcze... O kurde, już wiedziałem, czemu mi tak niewygodnie, coś mi się tu wbija. Nie, to źle wygląda. To źle wygląda, wam powiem, ten ogon. Ma zły kolor ten ogon. Jest źle i nie zapowiada się, by było po prostu lepiej. Mam wrażenie, że już nie do odratowania jest ta gra. Nie wiem, co by się tutaj musiało pojawić, żeby po prostu uratować tę grę. Chyba tylko krótkotrwale taki hype wokół gry wzbudowałby powrót Werdańska. O tym kiedyś mówiłem, że może trzymają ten Verdańsk jako taka totalnie awaryjna rzecz, którą mogą wrzucić, zacząć promować, ale myślę, że to i tak zadziałałoby tylko krótkotrwale, bo w żadnym wypadku granie na Werdańsku teraz nie oddałoby tak jak granie na Werdańsku kiedyś, na samym początku. To jest sprawa oczywista. Wręcz uważam, że Verdańsk by bardzo mocno stracił na tym, że ponownie by się pojawił, bo każda osoba, która gdzieś tam nostalgicznie na ten Verdańsk patrzy i go wspomina, zaczęłaby po prostu dostrzegać, jak fatalną pod wieloma względami mapą był Verdańsk, a nawet jeżeli poprawiliby te fatalne rzeczy z prawdziwego Werdańska, to pojawiłyby się informacje, że to jest nieprawdziwy Verdańsk, więc po co w ogóle wracają z Werdańskiem, skoro go zmienili. Także i tak nie, i tak źle, i tak niedobrze. Moi drodzy, ogólnie jestem smutny. Wyciskam ostatnie soki, można by rzec, z tej gry, jeżeli chodzi o content w Polsce i powoli tracę cierpliwość, dlatego oczekujcie w najbliższych tygodniach zmiany na kanale. Nie mówię, że od koda odchodzę, ale na pewno nie ograniczam się już tylko do koda, bo po prostu odetnie mi prąd. Odetnie mi prąd życiowy, który pozwala mi w ogóle mieć chęci do nagrywania czegokolwiek. No niestety, jest jak jest. Widzowie, nawet dzisiaj nie mam ochoty odpalić tej gry. Wszedłem do menu głównego, myślałem, że pogram w momencie, gdy gadam, ale nie, nie chcę tego robić. Po prostu nie chcę tego robić. Widzowie, zapraszam na streamy. Jutro o godzinie 22 zaczynamy pierwszy stream właśnie w tym stroju. Pewnie porobimy sobie szczurasy, pewnie porobimy inne rzeczy, ale będziemy kombinowali i wymyślali koło na nowo, bo w innym wypadku po prostu oszalejemy, bo nie ma co w tej grze po prostu robić. Widzowie, do jutra w takim razie i co? Sprawdzajcie streama, bo na pewno będzie przynajmniej śmiesznie.